Leci woda, w kuchni odkręcony kran, żeby powietrze wypchać, wiadomo. No i zobaczymy. Manometr ruszył. Na razie nic nie cieknie. A ty, jeszcze nie. Tam jak było przyspieszone, potem do zera zeszło, to ja w łazience jeszcze odkręciłem kran, żeby po prostu wyzbyć się powietrza z bojlera, nie? Ale myślimy jeszcze tu z Rafałem na tym tym, odkręcić i zrobić tu odpowietrznik czy coś tam i termometr sobie wstawić, żebym wiedział, ile mam temperatury w aplikacji, nie? No, dobra, doleję i zaraz zobaczymy tutaj. Na razie nic nie cieknie. Nie może cieknąć. Co ciekawe, zaraz będzie miesiąc, jak filtr jest wstawiony i zobaczcie, jak wygląda. Tylko po paru przepuszczeniach powietrza poszło, to i pewnie ten syf wciągnęło dalej. Teraz tak, lecę do domu, pozakręcam krany, boiler już na, nalany wodą i puszczę potem tu, jak wrócę, kole, kolejny raz te ciśnienie, żeby już dobić i zobaczymy, ile dojdzie, nie? Podkręcam. Poszło. No i jednak w prysznicu leciała woda. No, czyli jest ile? Dwa i pół bara, nie? No i tu też praktycznie dwa i pół bara, czyli wszystko się zgadza.